Witam Państwa w przychodni stomatologicznej Old Town Clinic. Dziś zdradzimy Państwu, czym doktor Katarzyna Talik wraz z zespołem zajmuje się na co dzień w naszym gabinecie. Zapraszam.
Pacjenci często zadają mi pytanie, jak działa skaner. Czy robi skany tak jak aparat rentgenowski? Czy wykorzystuje promieniowanie ultrafioletowe? Otóż skaner w swojej głowicy posiada kamerę, która wykonuje tysiące bardzo dokładnych zdjęć na minutę, które przekazywane są do programu komputerowego, dzięki czemu obraz na ekranie pojawia się symultanicznie. Proces skanowania możemy więc porównać do wykonywania zdjęć aparatem fotograficznym lub kręcenia filmu kamerą. Dlatego skaner wewnątrzustny jest całkowicie bezpieczny dla pacjenta. Jestem specjalistą protetyki stomatologicznej i do niedawna wykonywanie wycisku w jamie ustnej pacjenta było moją codzienną czynnością w gabinecie. Dzięki szybkiemu rozwojowi cyfrowej stomatologii dziś mogę zaproponować swoim pacjentom metodę bardziej komfortową i nowoczesną, jaką jest skanowanie wewnątrzustne. Skaner wewnątrzustny jest to urządzenie, które przenosi przestrzenny, trójwymiarowy obraz zębów i dziąseł na ekran komputera. Dzięki tej nowoczesnej metodzie unikamy używania masy wyciskowej do pobierania wycisków, a skanowanie znacznie skraca czas całego zabiegu. Proces skanowania jest zatem prosty, bezbolesny i krótki.
A teraz spójrzcie, jak wyczarować piękny uśmiech.
Oprogramowanie skanera stwarza możliwość cyfrowego projektowania uśmiechu, tak zwany Smile Design. Pierwszym etapem jest wykonanie kilku zdjęć pacjenta z różnych perspektyw. Lekarz następnie przygotowuje wizualizację nowego uśmiechu dla pacjenta. Opracowuje też dokładny plan leczenia stomatologicznego, dzięki któremu możemy uzyskać wymarzony uśmiech. W tej metodzie możemy się przekonać, jaki będzie efekt końcowy leczenia, zanim go rozpoczęliśmy. Wraz z pacjentem omawiamy zaproponowany kształt, wielkość i kolor planowanego uzębienia i wspólnie wykonujemy projekt szyty na miarę. Czyli to by było dobrze. Czyli to jest super. Skaner służy nam również do przedzabiegowego planowania pozycji implantu. Wykonując skan wewnątrzustny, możemy go nałożyć na obraz uzyskany w badaniu tomografii komputerowej, czyli badaniu trójwymiarowym kości w programie do nawigacji komputerowej. To niezwykle precyzyjne oprogramowanie pozwala na zaplanowanie idealnej pozycji implantu, jego długości i średnicy, optymalnie wykorzystując warunki kostne oraz uwzględniając pozycję przyszłej korony. Na podstawie tego projektu drukowany jest szablon chirurgiczny, Umieszczany w jamie ustnej, a poprzez tuleje w szablonie implanty są pozycjonowane dokładnie tam, gdzie został zaplanowany wirtualnie. Dzięki programowi do nawigacji komputerowej lekarz może umiejscowić implanty w idealnym położeniu, zwiększając bezpieczeństwo i przewidywalność zabiegu implantacji.
Największym problemem w leczeniu endodontycznym jest anatomia i topografia kanałów korzeniowych. Sukces leczenia zależy bowiem od prawidłowego ich odnalezienia, poszerzenia i ostatecznego przestrzennego wypełnienia.
A teraz zobaczymy, jak doktor Katarzyna Lewandowska przeprowadza leczenie kanałowe pod mikroskopem.
Dzięki pracy w powiększeniu leczenie endodontyczne może być bardziej przewidywalne. Można też uniknąć niepotrzebnych powikłań i błędów, a te istniejące można próbować naprawić. Bezsprzecznie najtrudniejsze w leczeniu kanałowym są zęby wielokorzeniowe, ze względu na różnorodność i zmienność swojej anatomii. Właściwe otwarcie komory zęba oraz uwidocznienie ujść kanałów z użyciem mikroskopu zwiększa szanse na prawidłowe leczenie. Mikroskop daje możliwość kontroli prawie wszystkich etapów leczenia endodontycznego. Współczesne standardy opracowania systemu korzeniowego opierają się oprócz stosowania nowoczesnych narzędzi endodontycznych ręcznych oraz maszynowych na starannym płukaniu kanałów. Jednym z podstawowych irygantów jest podchloryn sodu, aktywowany ultradźwiękowo. Po takim płukaniu możemy obserwować pod mikroskopem bardzo czystą, pozbawioną warstwy mazistej zębinę. Równie ważnym elementem leczenia jest szczelne wypełnienie kanałów. Obecnie jedną z najpopularniejszych metod obturacji jest metoda kondensacji pionowej gutaperki przywierzchołkowo z zastosowaniem gorącego plagera i dopełnienie kanału gutaperką iniekcyjną. Jest to metoda ciągłej fali kondensacji. Użycie mikroskopu minimalizuje ryzyko powstania perforacji. Jest on również niezbędny do rozpoznania i zaopatrzenia miejsca perforacji już istniejącej. W połączeniu z zastosowaniem nowoczesnych technik zachowawczych oraz biokompatybilnych materiałów są znacznie większe szanse na poprawę rokowania. Dzięki wykorzystaniu mikroskopu możliwe jest również wykrywanie pęknięć i złamań korzenia i korony, usuwanie złamanych narzędzi oraz wsteczne wypełnienie kanałów podczas zabiegu resekcji. Mikroskop znajduje także zastosowanie w innych dziedzinach stomatologii, takich jak implantologia, periodontologia oraz protetyka.
W Old Town Clinic wykonujemy także zabieg wybielania zębów metodą gabinetową przy użyciu lampy Beyond.
Naturalny kolor zębów zależy od barwy zębiny prześwitującej przez przezierne szkliwo i waha się od bieli przez szarość do żółci. Wypadkową naturalnej barwy zęba i tworzących się w życiu przebarwień jest ostateczny kolor zębów. Zarówno wybielanie w gabinecie stomatologicznym, jak i metodą domową ma swoje wady i zalety. Do niewątpliwych zalet wybielania gabinetowego należy podwyższony poziom bezpieczeństwa, spersonalizowany plan działania i szybsze efekty.
Do wad natomiast może należeć większe ryzyko nadwrażliwości. Preparaty do wybielania nowych generacji mają więc za zadanie zmniejszać to ryzyko. Takim właśnie preparatem jest Beyond Max Solution stosowany w Old Town Clinic. Składa się on z żelu zawierającego trzydziestopięcioprocentowy nadtlenek wodoru oraz żelu R S znoszącego nadwrażliwość. Wzmocnienie działania żelu wybielającego uzyskujemy dzięki zastosowaniu lampy Beyond. Jest to akcelerator halogenowy wykorzystujący większą długość fali niż zwykłe lampy L E D. Wykorzystywany podczas zabiegu żel ma szansę wniknąć w szkliwo oraz warstwę głębszą, czyli zębinę. Właśnie dlatego lampa Beyond przeznaczona jest dla pacjentów z intensywnymi przebarwieniami, również takimi wytworzonymi przez leki, antybiotyki czy fluor. Uzyskany efekt utrzymuje się dłużej niż w przypadku ledowego rozjaśniania, nawet do około dwóch lat. Osoba planująca wybielanie w gabinecie musi odpowiednio przygotować się do zabiegu. Przede wszystkim należy upewnić się, czy nie ma przeciwwskazań do takiej procedury. Należą do nich między innymi wiek poniżej szesnastego roku życia, ciąża, próchnica, afty, nadżerki w jamie ustnej, alergie, pęknięcia szkliwa czy hipoplazja, a także choroby ogólnoustrojowe takie jak nowotwory, cukrzyca, padaczka czy choroba Parkinsona. Następnie należy dokonać profesjonalnego czyszczenia zębów w gabinecie stomatologicznym. Po zabiegach higienizacyjnych wybielanie na pewno da lepszy efekt estetyczny.
Drodzy pacjenci, pamiętajmy także o profesjonalnym czyszczeniu zębów, dlatego zapraszamy na zabiegi higienizacyjne obejmujące skaling, piaskowanie i fluoryzację.
Płytka nazębna, zwana również płytką bakteryjną lub osadem nazębnym, powstaje codziennie. Jest to miękki nalot koloru biało-żółtego, ściśle przylegający do naszych zębów i składający się z różnych produktów przemiany materii. Płytka gromadzi się szczególnie w miejscach retencyjnych, takich jak powierzchnie styczne, okolice przyszyjkowe i kieszonki dziąsłowe. Płytka przyczynia się do powstania próchnicy oraz zapalenia dziąseł. Kamień nazębny jest to zmineralizowana płytka nazębna. Najbardziej widoczny jest kamień naddziąsłowy, który w kolorze szaro-białym powstaje na powierzchni językowej zębów przednich i policzkowych górnych tylnych. Kamień poddziąsłowy jest mniej widoczny i trudniejszy do usunięcia, ponieważ umiejscawia się pod powierzchnią dziąseł, powodując patologiczne kieszonki i recesję dziąseł. Do skalingu używamy skalera ultradźwiękowego, a zabieg wykonujemy rutynowo od czterech do sześciu miesięcy u każdego pacjenta, natomiast u pacjentów z chorobami przyzębia częściej.
Uzupełnieniem skalingu jest piaskowanie, które usuwa osady i przebarwienia z produktów spożywczych z trudno dostępnych miejsc jak bruzdy, szczeliny i zagłębienia. Oba zabiegi warto wykonać jednocześnie. Do zabiegu wykorzystujemy piaskarkę, która pod dużym ciśnieniem rozpyla specjalny piasek z wodą. Piaskarką usuwamy przebarwienia i osady barwnikowe. Zabieg jest bezbolesny, a po jego wykonaniu odczuwamy świeżość i gładkość. Fluoryzacja po zabiegach. Fluor ma działanie wzmacniające szkliwo, przez co działa ochronnie przed próchnicą oraz zapobiega nadwrażliwości zębów. Profesjonalny zabieg polega na nałożeniu pianki z fluorem lub innych preparatów jak lakiery i żele.